Jak było osiem lat temu?
Bo nie było pracy, bo dlatego, że wyjeżdżali ludzie za granicę. Bo, bo dlatego, że Tuska to miałam wszystko na raty, musiałam brać.
Dlaczego były dobre zarobki za Tuska w tym dwa tysiące piętnastym czy nie?
Ej, siedemset złotych czy ile się zarabiało się.
Czyli za PiSu poszło w górę wszystko.
No, no.
A mieszkania, takie rzeczy były, budowało się coś?
Budowały się mieszkania, no ale to już za, za naszych. Za, tak, za Tuska nie, nie budowało się i w ogóle nie było.
Za PiSu pani mówi. A co PiS dobrze zrobił według pani? Co jakby pani go zareklamowała ten PiS?
PiS to tak dobrze zrobił, dlatego że, dlatego, że no, podwyżkę dał na emeryturę.
Dla, sen dla seniorów było lepiej?
W ogóle za Tuska miałam dwa złote, a teraz to miałam podwyżki osiemset czy tysiąc, to to była, podwyżka była.
Tak.
A, tak, to nie co <laughs> miesiąc, tylko no, tak.
Rocznie pani mówi. Nie, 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 to rocznie, bardzo rocznie.
No i trzynastka, no to, to, to jest dobrze zrobiły. No i dzieciom dają.
Czyli seniorom się dobrze żyło. To osiemset plus.
No i było, bo dlatego, że Tuska to miałam wszystko na raty, musiałam brać.
Dlaczego nie, nie było wtedy pieniędzy, jak pani myśli? Na nic nie było pieniędzy.
No nie było na nic, wszystko na raty brałam.
A teraz już słyszała pani, że na laptopy nie mają dla dzieci, co było obiecane, te laptopy do szkół.
No a teraz, a teraz to właśnie dobrze zrobiło te, te Prawo i Sprawiedliwość, no to kiem.
Jak pani ocenia zmiany w telewizji nowe, że wpuścili dziennikarzy, wszystko pozmieniali? To nowe zmiany, jak pani ocenia za nowego rządu, T V P?
No pozmieniali, no właśnie, że źle zrobili, że
Ogląda pani Teleexpress, te wiadomości nowe, dziewiętnasta trzydzieści, tylko Republikę.
Republikę tylko. <laughs> Tak.
Yy, to chociaż też, że pani ma, bo nie, ale nie każdy ma Republikę, tak?
Tak.
Rzetelne informacje na Republice?
Proszę?
Rzetelne informacje tam są na Republice?
No właśnie, że tam mówią prawdę, a na T V N-ie to wszystko kłamią.
Czy pani T V N nie ogląda?
No nie, bo nie kłamią. Tak Tusk wszystkie kłamią.
sto obietnic spełni w sto dni Tusk, jak pani myśli?
On powie, a co inne powie za, za dwie godziny, co inne powie.
No ZUS w górę poszedł dla przedsiębiorców i tak dalej. Dużo rzeczy, co obiecał, miał być dobrowolny ZUS na przykład, no. Jak było osiem lat temu za Tuska? Jak wtedy to wyglądało? Za poprzednich rządów Tuska. Jak było? Była praca, był dobrobyt, była, była bieda.
Tak samo było, kłamał tylko i tyle ludzi okłamywał.
Nie, ale praca była...
Tusk wszystko odbiera, o.
A właśnie, jeszcze dobry temat. Prace domowe dzieciom chcą zlikwidować. Jak pani to ocenia? Co z tego wyniknie? Słyszała pani, że w klasach od jeden do trzy w podstawowej szkole chcą zlikwidować prace domowe.
No nie, historię chcę z, z tego.
Nie, ale ogólnie te prace domowe, jak pani to wszystko ocenia? Że lektury Sienkiewicza, Mickiewicza mają zniknąć.
No właśnie niedobrze robią. No, niedobrze robią.
Chcą bardziej wszystko nowoczesne zrobić i tak dalej.
I teraz, teraz w ogóle historię chcą z, z, z odrzucić, dlatego żeby nie było o nim mowy, żeby nie gadały, żeby nie pisały o Tusku.
Tak. Tak. Jaka będzie wiedza po, tych dzieci, jak, jak po takim nauczaniu?
A niedobrze będzie. Nie z mężem, no.
A masz, mam mniej więcej, ma możliwą tą emeryturę, czy też...
No też taką troszeczkę, też średnią taką.
Też średnia. I co poszło w górę najbardziej? Na co najwięcej idzie?
Na życie i na leki.
Leki. Miały być darmowe leki, są czy nie bardzo?
No i, no i nie, nie ma.
Nie ma.
Jak dwa, dwa złote kosztuje, to są, a ja co płacę od serca sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, no to nie mam niestety.